W dzisiejszym odcinku mam dla Was rebus. To plus to równa się? Równa się kierowca B M W. Zapraszam do odcinka.
My life wasn't perfect, yeah, I know that now. When it came crashing down, all I know is that I need you around. When it comes crashing down.
To jest B M W M cztery. Charakteryzuje się tym, że posiada dwoje długich drzwi, co sprawia, że z boku wyglądasz trochę dziwnie. Fakt, że po zajęciu odpowiedniej pozycji za kierownicą ludzie widzący Cię z zewnątrz mogą postrzegać Cię, jakbyś był lekko niedorozwinięty i siedział zbyt blisko kierownicy. Wygląda to komicznie. Ale zacznijmy od początku. Oficjalna produkcja rozpoczęła się w dwa tysiące czternastym roku i mimo upływu czasu auto nadal wygląda świeżo. Posiada ostre linie i całość składa się w zadziorny i charakterystyczny, jak dla wersji M, drapieżny sznyt. M cztery jest dla indywidualistów. Dlaczego? Chociażby brak tylnych drzwi, które uniemożliwiają wsiadanie Twoich zazdrosnych znajomych na tylną kanapę. Ten krzykliwy kolor o imieniu Austin Yellow zwraca uwagę na każdym skrzyżowaniu i żaden spotter nie przejdzie obok tego auta obojętnie. Środek to już naprawdę wysoka półka. Fotele bardzo wygodne, aczkolwiek ja po przejechaniu trzystu kilometrów musiałem robić przerwę. Starość. Cała deska wygląda wyśmienicie i zaprojektowana jest tak, by nie zgubić się szukając pokrętła, by zgłośnić muzykę w głośnikach. A skoro mówimy o głośnikach, to nie zapominajmy, że dźwięk, który wydobywa się z wydechu, jest sztucznie podbijany przez wzmacniacz, który ukryty jest w bagażniku. Dwie duże walizki jesteś w stanie zmieścić do bagażnika M cztery. To jak na szybkie, prawie dwuosobowe sportowe auto, to dobry wynik. Sportowe i szybkie, a to dzięki trzylitrowej, sześciocylindrowej, podwójnie doładowanej rzędówki. Dla B M kowych purystów pojawienie się takiego motoru, e, w aucie ze znaczkiem M na tylnej klapie to wielki cios w nos. Takie rozwiązanie miało na celu zniwelowanie wagi, jak i poprawienie stabilności w zakrętach. No dobra, tak naprawdę chodziło o emisję spalin, więc... Nie.
Słuchajcie, czterysta trzydzieści koni mechanicznych jest pod maską. pięćset pięćdziesiąt niutonometrów jest przekazywane za pomocą siedmiostopniowej skrzyni biegów dwusprzęgłowej na tylną oś. Moment obrotowy naprawdę imponuje w tym aucie i jak masz wyłączoną kontrolę trakcji, musisz naprawdę być czujny, bo jeżeli nie opanujesz auta, możesz skończyć w przydrożnym, e, rowie. A ci znajomi, których nie zabrałeś na tylną kanapę, mogą wtedy czuć satysfakcję, że jednak nie pojechali z tobą w podróż. Motor, który jest połączony z tymi dwoma turbosprężarkami, ma imitować trochę taką V osiem. Ten wybudowanie tego momentu jest dosyć wysoko i faktycznie masz wrażenie na pierwszy słuch, że jedziesz niezaturbionym motorem. Pokonywanie zakrętów w tym aucie należy do przyjemności i tak naprawdę nie ma problemów z tak zwanym wyjeżdżającym przodem, gdzie taki efekt mieliśmy na przykład w modelu poprzednim. Naprawdę wyważenie tego auta i w M cztery, i w M trzy jest idealne. I mimo tego, że dysponuje wagą tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt kilogramów, z łatwością pokonuje naprawdę dosyć ciasne i szybkie i chytre zakręty. I dodam jeszcze, że ten dźwięk jest naprawdę niesamowity. I to, że idzie z tych głośników, o dobra, trudno, może być, ja bym się jakoś przyzwyczaił. Według danych katalogowych B M K, czy M trzy, czy M cztery z tym silnikiem pierwszą setkę osiąga gdzieś w granicach czterech i jeden setnych sekund. Ja myślę, że ona trochę szybciej, e, osiąga tą setkę, e, jak ma oczywiście dobrą przyczepność. E, jeżeli chodzi o spalanie, to muszę Wam powiedzieć, że Jeżeli w trasie nie fisiujesz i nie mieszasz tymi biegami i nie, nie jedziesz agresywnie, to Twoje spalanie będzie na poziomie dwunastu litrów. Więc tak naprawdę ten samochód nadaje się do takiego codziennego y, użytkowania. W trasę jak pojedziesz, to pali gdzieś dwanaście i pół litra. No, w trasie, w mieście ja osiągnąłem gdzieś poziom czternastu litrów, więc jak na moc, którą generuje ten silnik, jest naprawdę ok. <laughs> Dodam jeszcze, że hamulce, które są zamontowane w tym samochodzie, naprawdę radzą sobie z tą wagą. I jeszcze nie miałem nigdy przypadku, jak miałem oczywiście M trzy, że hamulce zostały zagrzane. No oczywiście prawdopodobnie jakbym pojechał gdzieś na jakiś ciasny tor, to mógłbym zagotować e, hamulce. Natomiast e, jeżeli chodzi o gotowanie, to szybciej zutylizujecie i zagotujecie tylne e, opony. Ale fajnie. Obiecałem dla właściciela tego auta, że nie będę wyłączał kontroli trakcji i nie będę chodził bokami, gdyż na tylnej osi mam jeszcze zimowe opony. Ale jeżeli Wy chcielibyście pojeździć tym takim samochodem bokiem, to naprawdę jazda należy do wielkiej przyjemności. Ten samochód jest przewidywalny, idziesz bokiem i nie ma takiego efektu, że ten samochód zaraz Cię przestraszy czy obróci. Oczywiście umiejętne dozowanie gazu, oczywiście w zakręcie, e, spowoduje, że ten samochód będzie się Ciebie słuchał. Natomiast jeżeli zaczniesz fisiować i zaczniesz mu przeszkadzać, możesz naprawdę skończyć tak zwanym obrotem. <laughs> Fajnie, powiem Wam, że naprawdę zakręty połyka ten samochód fantastycznie. Trochę żałuję, że sprzedałem M trzy, bo jak za takie pieniądze taki samochód jest naprawdę idealny do tego, żeby jeździć na co dzień do kościoła, po bułki, no i oczywiście wyskoczyć na tor, pojeździć na czas i bokiem. Świetnie.
Takie auto możesz już kupić za jakieś dwieście tysięcy złotych, ale jak wszyscy wiemy, M cztery nie tak dawno doczekało się napisu Competition na tylnej klapie. Ten tajemniczy napis sugeruje nam, że M cztery dostało kilkadziesiąt koni więcej, większe felgi, no i oczywiście przemodelowane fotele. Dodam, że skrzynia, o ile się nie mylę, to siódmy bieg ma zmodyfikowany po to, żeby w trasie palił zdecydowanie mniej. Moim zdaniem dopłata za Competitiona jest zbyt wysoka i to, co ja bym zrobił, to podniósłbym moc na własną rękę z czterystu trzydziestu na pięćset trzydzieści. I oczywiście zainwestowałbym też w bardzo dobre opony na tylną oś, żeby oczywiście utrzymać trakcję. Słuchajcie, ja się będę z Wami żegnał. Widzimy się w kolejnym odcinku. Zapraszam też oczywiście na mój Instagram, bo tam się naprawdę dużo dzieje. I oczywiście na grupę, na której możesz kupić taką koszulkę. E, pamiętajcie też o mm, zostawieniu lajkera, czy też takiego, czy też takiego. No i oczywiście, jeżeli jesteś nowy na kanale, e, proszę Cię o subskrypcję, no i oczywiście o dzwoneczek, żeby być ze mną na bieżąco. Słuchajcie, strzała, widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!